Wnioski płynące z Fatimy. W historii znajdujemy wiele przykładów opieki Matki Bożej nad światem. Jednak ostatnie dwa stulecia możemy uznać za czas szczególnej aktywności Maryi w tym względzie. Nazwy miejsc, w których ukazała się w dziewiętnastym i dwudziestym wieku, ulica Dubac w Paryżu, La Salette, Lourdes, Fatima, Kibeho, znają prawie wszyscy katolicy, gdyż każde objawienie odcisnęło w życiu Kościoła niezatarte piętno. Skąd tak duża aktywność Niepokalanej właśnie w tym okresie? Niewątpliwie wynikało to z wielkiej troski Matki Bożej o Kościół zagrożony rosnącą siłą ateizmu. Wiek dziewiętnasty był bowiem czasem nasilających się ataków na wiarę katolicką. Po rewolucji francuskiej tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego roku przedstawiciele ruchów i organizacji wywrotowych toczyli walkę z Kościołem w całej Europie. Gdzie tylko udało im się przejąć władzę, prześladowali kapłanów, konfiskowali majątek kościelny i przejmowali szkolnictwo, by oderwać od Boga młode pokolenia. Najmocniej idee antykatolickie przeniknęły społeczeństwo Francji. I to właśnie tam w dziewiętnastym wieku Maryja najczęściej interweniowała, dając ludziom wskazówki, co powinni czynić, by podobać się Bogu. Do silnego ataku radykalnych ugrupowań politycznych na stary, zbudowany na fundamencie chrześcijaństwa porządek społeczny doszło na początku dwudziestego wieku także w Portugalii. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, a więc dwa lata po zamachu, w którym z rąk radykałów zginął król Karol pierwszy i jego syn, następca tronu Ludwik Filip, władzę przechwyciły masońskie i liberalne ugrupowania. Natychmiast przystąpiły do zwalczania religii. Jednak Maryja, matka Kościoła, nie zostawiła swoich dzieci w tym trudnym położeniu samych. Swoje orędzie przekazała trójce pastuszków w Fatimie. Choć nie wszystkie opracowania dotyczące portugalskich objawień należycie to akcentują, bez wiedzy o prześladowaniach Kościoła w Portugalii trudno byłoby zrozumieć brutalne naciski administracji lokalnej na młodziutkich wizjonerów oraz blokowanie przez wojsko miejsca objawień, przede wszystkim w dzień cudu słońca. Co więcej, temat rewolucji stanowił ważną część przesłania Maryi. Niepokalana wyszła poza lokalną, portugalską perspektywę, ukazując ten problem jako światowy. W tym czasie serce rewolucji biło w Rosji. Po abdykacji cara w kraju narastał chaos, sytuacja dojrzewała do nowego przewrotu.
I to właśnie wtedy, niemal w przeddzień zamachu stanu zorganizowanego przez partię bolszewików, który przeszedł do historii pod nazwą Rewolucji Październikowej, Matka Boża w Fatimie ostrzegła ludzkość przed ideologią, która wkrótce miała zapanować nad brzegami Newy, Wołgi i Moskwy, a stamtąd wyruszyć na podbój innych krajów. Jeżeli moje prośby nie zostaną wysłuchane, oświadczyła Maryja, Rosja rozpowszechni swe błędy po świecie, wywołując wojny i prześladowania Kościoła Świętego. Dobrzy będą męczeni, Ojciec Święty będzie musiał wiele wycierpieć, różne narody zostaną unicestwione. Wskazała jednak drogę ratunku, rozpowszechnienie ekspiacyjnego nabożeństwa pięciu pierwszych sobót i uroczyste zawierzenie przez papieża Rosji jej niepokalanemu sercu. Po spełnieniu tych warunków kraj ten miał się nawrócić, a na świecie na pewien czas nastać pokój. Względy natury politycznej sprawiły, że uroczyste oddanie Rosji Matce Bożej doszło do skutku dopiero za pontyfikatu Jana Pawła drugiego dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Niestety papież Polak nie zdecydował się na wymienienie w nim Rosji z nazwy, powierzając Matce Bożej cały świat, a w ten zawoalowany sposób także Rosję. Skutkiem tego był wprawdzie rychły rozpad Imperium Sowieckiego, ale niestety nie towarzyszyło mu nawrócenie narodu rosyjskiego. Demontaż Związku Socjalistycznych Republik Sowieckich stał się więc jedynie końcem pewnego etapu rewolucji. Błędy głoszone przez bolszewików rozlały się zresztą już wcześniej na cały świat. Z perspektywy czasu można powiedzieć, że wraz z upadkiem komunizmu nastąpiło przyspieszenie procesu dechrystianizacji Zachodu. Tak więc zasadnicze zadanie nawrócenia świata, w tym Rosji, pozostaje nadal aktualne i jak należy wierzyć, wreszcie się dokona wraz z długo oczekiwanym poświęceniem Rosji Niepokalanemu Sercu Matki Bożej. Z historii objawień Matki Bożej w Fatimie wysnuć można smutny wniosek, że choć często narzekamy, że Pan Bóg milczy, nie daje nam znaków swojej obecności potęgi, to gdy wreszcie przemówi, jak to się stało sto pięć lat temu w Fatimie, przechodzimy nad wszystkim do porządku dziennego. Nadal domagamy się wskazówek i żądamy cudów, najlepiej spektakularnych. A czy może być coś bardziej imponującego niż cud słońca z trzynastego października tysiąc dziewięćset siedemnastego roku?
Bo tak naprawdę pragniemy, żeby Bóg do nas mówił to, co my sami chcemy usłyszeć. Zachowujemy się więc jak Izraelici z czasów Pana Jezusa, którzy spodziewali się, że jako Mesjasz przyniesie On ich narodowi potęgę polityczną. Gdy tego nie uczynił, skazali go na śmierć. Nie tędy droga. To my musimy zacząć myśleć po Bożemu, uznać w Jezusie Chrystusie Boga i Króla oraz wsłuchać się w Jego nauki. Niestety obecnie świat nadal brnie w grzechy, tylko jednostki się nawracają. Czy zatem nadal wisi nad nami perspektywa kary? Przypomnijmy, że w Fatimie Maryja zapowiedziała tragedię drugiej wojny światowej jako skutek tkwienia narodów w grzechach. I ta straszliwa zapowiedź się spełniła. Skoro tak się działo w czasie, gdy kościoły na Zachodzie i w Polsce były pełne, czego możemy się spodziewać dziś, gdy opustoszałe świątynie wystawiane są na sprzedaż? Gorliwego katolika nie powinno to jednak przerażać. Wystarczy bowiem spełniać wolę Bożą i żyć zgodnie z Jego przykazaniami w łączności z Kościołem Świętym, by zasłużyć na zbawienie wieczne. Pismo Święte obiecuje, kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. I tego się trzymajmy. Apostoł Fatimy numer jeden z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku czytał autor Adam Kowalik.